Powody, przez które zakończyłam długą znajomość. Po pierwsze, zazdrość, kiedy wychodziłam z kimś innym niż ta osoba. Dostawałam komentarze typu aha, czyli już mnie nie lubisz, niby na żarty, ale przez to cały czas miałam wyrzuty sumienia, że tej osoby nie zabierałam ze sobą. Dosłownie tak, jakby to było moje dziecko. Kiedy zaczynałam opowiadać, co robiłyśmy, to ta osoba milkła, w ogóle nic nie mówiła, nie chciała tak jakby rozmawiać i było widać, że coś jest nie tak. Oczywiście nie było problemu, kiedy to ona wychodziła z kimś innym. Ta osoba potrafiła się do mnie nie odzywać przez dwa trzy dni, niby dlatego, że nie ma czasu, ale wiadomo, że to była po prostu taka kara, że jak ja mogłam spędzać czas z kimś innym. Obrażanie się dosłownie o wszystko. Przykładowo kiedyś nie mogłam być na jej urodzinach, dlatego że mieliśmy bardzo ważną uroczystość w rodzinie. Zaproponowałam, że możemy po prostu spędzić czas kiedy indziej razem. Oczywiście ona była totalnie zła i już nie chciała ze mną rozmawiać, no bo jak to jest możliwe, że mogę nie przyjść na jej urodziny? Nie mogłam też odmówić, a nawet gdybym mogła, to bym nie chciała. Taka niemożność zrozumienia, że ja mogę nie mieć na coś ochoty. My jako dorośli ludzie po prostu nie chcemy i nie musimy robić niektórych rzeczy. Kiedy ta osoba zaproponowała mi na przykład, że pójdziemy do kina, albo na kręgle, albo coś, a ja wtedy powiedziałam, że no nie mam ochoty, nie lubię na przykład kręgli, nie sprawia mi to przyjemności, to ta osoba znowu miała do mnie problem, tak jakbyśmy po prostu nie mieli swojego gustu i nie mogli nie lubić jakiejś rzeczy. Nadkładanie mojego życia nad jej życie. Często było tak, że ta osoba mnie potrzebowała, bo miała akurat bardzo trudny czas, to dostawałam opieprz, że jak ja mogę nie być w tak ważnym momencie w jej życiu, kiedy ona sobie nie radzi. Ja rozumiem, że od tego są przyjaciele. Kiedy mogłam, to naprawdę byłam, ale były takie momenty, kiedy po prostu nie mogłam przyjść z jakiegoś powodu. Sama miałam do zrobienia jakąś bardzo ważną rzecz, a ta osoba oczywiście wtedy strasznie się obrażała. No bo jak ja mogę uważać, że moje życie jest ważniejsze od jej życia? Robienie ze swoich problemów moich problemów i uważanie, że jej problemy są najważniejsze, najtrudniejsze i nikt nie ma tak ciężko jak ona. Przykładowo, kiedy ona mówiła o jakiejś sytuacji ze swojego życia, która naprawdę była ciężka, wtedy próbowałam ją jakoś pocieszyć, porównywałam jej sytuację do swojej z mojego życia, a od razu mnie wyśmiała i powiedziała, że nie porównuj tego, to są dwie zupełnie inne rzeczy. Jak ja mogę porównywać jej okropną sytuację, w której teraz się znajduje, do mojej, która była przecież błahostką? Nie nadkładajcie czyjegoś życia na swoje, bo tej osoby w moim życiu już nie ma, a ja mam do przeżycia jeszcze całe życie.